Kondukt żałobny z kolejnymi po parze prezydenckiej ofiarami katastrofy w Smoleńsku przejeżdża właśnie ulicami Warszawy. Przypomnijmy, ta trasa wiedzie Aleją Żwirki i Wigury, trasą Łazienkowską, ulicą Czerniakowską do ulicy Łazienkowskiej, gdzie mieści się Torwar. To tam właśnie ciała tych, których rodziny zgodziły się na to, by były właśnie na Torwarze wystawione, jadą. Tam też czuwanie modlitewne, które trwać będzie pewnie do późnych godzin nocnych. W naszym studiu nadal Maciej Pawlicki, a dołączył do nas również Rafał Ziemkiewicz. Wspólnie z panem Maciejem zdążyliśmy powiedzieć o tych, którzy szczególnie zapadli w pamięć pana Macieja z tych, którzy już do Polski, na polską ziemię powrócili. Zastanawiam się, czy w pana przypadku jest taka osoba, którą będzie pan szczególnie wspominać.
No, lista jest bardzo długa. Się złożyło, że ja tam z nikim nie miałem zbyt bliskich związków przyjacielskich, takich osobistych, natomiast z racji działań, nazwijmy to służbowych, znałem bardzo wiele osób, ale bardzo mi będzie brak pana Janusza Kochanowskiego, niedocenionego w Polsce zupełnie człowieka, który był bardzo znany na Zachodzie, sprowadzał tutaj najwybitniejszych prawników, takich uznanych na świecie. No, tu w naszym grajdołku, gdzie jakieś lokalne sławy są ustawiane jako najwybitniejsze autorytety, to ta działalność, z której on był naprawdę na świecie znany, była minimalizowana. Bardzo mi będzie brak prezesa Skrzypka, ministra Stasiaka, takich państwowców, urzędników. To naprawdę jest bardzo długa lista i też muszę powiedzieć, że myślałem, przyznam, może trochę naiwnie, że ponieważ ta tragedia jest tak wszechogarniająca, że właściwie każdy w Polsce do jakiegokolwiek by się zaliczał sercem towarzystwa, do jakiegokolwiek ośrodka opiniotwórczego, no ma kogo opłakiwać w tym samolocie, bo tam byli ludzie ze stron bardzo różnych. No myślałem przynajmniej naiwnie, że może ten tydzień wytrzymamy jakoś w godnej żałobie. Jakiś przypadek sprawił, że niedawno dostałem tego sławny esej Melchiora Wańkowicza o kundlizmie, którego piszę wstęp. No i właśnie z tym kundlizmem niestety okazało się, wciąż mamy współcześnie do czynienia. Ja myślę oczywiście o tej akcji medialnej blokowania pochówku pary prezydenckiej na Wawelu.
No, o blokowaniu chyba nie ma mowy w tym przypadku akurat.
To jest, no nie wiem, no dzisiaj tak jednym okiem śledzę te media, które to nakręcają i właściwie już się pojawił taki szantaż, że nie może się odbywać pogrzeb, przeciwko któremu będzie społeczeństwo z transparentami protestować, bo takie się pojawiają tutaj rzeczy, więc to jest taki triumf właśnie małości, podłości takiej małej, że jak to nasi tutaj, my mamy tylko na skałce naszego bohatera, a tamci mają mieć na Wawelu.
I przede wszystkim to kłamstwo straszne, bo to przecież już wczoraj zostało powiedziane, że to kardynał Dziwisz podjął taką decyzję, to była jego inicjatywa. Kardynał Dziwisz jest jedynym prawowitym gospodarzem tej narodowej nekropolii na Wawelu. On taką decyzję ma prawo podjąć. I ponieważ zarazem kardynał Dziwisz jako wieloletni współpracownik bliski Jana Pawła II jest dla nas troszkę takim dziedzicem tego jego dzieła, no więc ludziom podłym nie wypada bezpośrednio go atakować, więc od cały czas widzę, nie przyjmują do wiadomości tego. Więc to nie jest tak, jak pan, który jest może i wielkim artystą, ale okazał się człowiekiem bardzo małym, twierdzi, że to dzieli Polaków, że rodzina nie może decydować, kto na Wawelu zostanie położony. To nie rodzina, to nie politycy. Zamilczcie, błagam, dajcie nam przynajmniej do niedzieli, wytrzymajcie w milczeniu, jeżeli się ktoś nie identyfikuje z tym wszystkim, co się w Polsce dzieje, z tą wielką żałobą, chociaż jak mówię, każdy ma po kim płakać, to niech po prostu zamilknie przynajmniej do tej niedzieli. Niech kilka dni bez tego kundlizmu przeżyjemy.
Ten pogrzeb, o którym mówi tak emocjonalnie Rafał Ziemkiewicz, odbędzie się w niedzielę na Wawelu. Wcześniej, bo w sobotę odbędą się na Placu Piłsudskiego w Warszawie uroczystości żałobne ku czci ofiar, wszystkich ofiar katastrofy w Smoleńsku. Jutro natomiast rano, w godzinach porannych, do Polski ma być przetransportowane ciało ostatniego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie. I to też ważna informacja, bo też pojawiały się w mediach dziś informacje bardzo różne, bardzo sprzeczne dotyczące Ryszarda Kaczorowskiego. Jak w swoim oświadczeniu zapewnia rodzina ostatniego prezydenta Polski na uchodźstwie, ciało prezydenta Kaczorowskiego spocznie w świątyni Opatrzności Bożej na warszawskim Wilanowie, a nie jak sugerowano także wcześniej, być może na Wawelu. To będzie z całą pewnością Świątynia Opatrzności Bożej. To także jest wola rodziny prezydenta Kaczorowskiego. My cały czas obserwujemy ten kondukt, który jedzie w stronę Torwaru. Bardzo dziękuję. Maciej Pawlicki, Rafał Ziemkiewicz.
Ja powiem tylko jeszcze może jedno zdanie. Popatrzmy, to mówimy, patrząc na te zdjęcia, jaki wielki pogrzeb. To jest 30 trumien, czyli 700 razy więcej trumien było w Katyniu. I też część zwłok niezidentyfikowana.
No my czekamy na to, aż wszystkie 96 ofiar zostanie zidentyfikowane i powróci do Polski, tak jak dzisiaj powróciło te 30. Dziękujemy pięknie. Będziemy Państwa na bieżąco informować o wszystkim, co dotyczy tej katastrofy.